Witam serdecznie. Jesteśmy przed akwarium Adriana. Korzystając z sytuacji, że chłopak obciążył mnie tutaj tymi zbiornikami, mogę sobie popatrzeć w nie teraz, bo nieczęsto miałem okazję. I tak jak widać, próbuję tu wyłapać piękno tych jego stworzeń, roślin. Moim telefonem, na którego jestem wkurwiony. Nie umiem sobie poradzić, ale to za chwilę. Zobaczcie. Szkiełko, przezierność, yy, którą widać w tym akwarium, jest fantastyczna. Muszę tutaj oczywiście zaznaczyć, że jest to dzięki też mojej samoróbce, bo tutaj te yy, dwa rzędy diod kolorowych to jest moja samoróbka, którą dla niego zrobiłem, jak jeszcze nie miał żadnej lampy. Później dokupił yy, Hihiros W R G B dwa Slim. W połączeniu tych dwóch lamp mamy taki oto efekt. No myślę, że fajny efekt, bo no od razu muszę powiedzieć, to co ja widzę tutaj w okularach, a to co widzę przez pryzmat ekranu telefonu, to ma się nijak. Ja na żywo widzę dużo lepiej niż to widać w telefonie. I dlatego jeżeli jest jakiś kozak, który potrafi podpowiedzieć o ustawieniach tego telefonu, to bardzo bym prosił. Ja już prędzej kręciłem film z testu telefonu, dla przypomnienia Xiaomi dwanaście T Pro, matryca dwieście megapikseli, która nie mówi mi nic. Stary Huawei miał o połowę mniejszy, mniejszą pojemność, rdzeń słabszy i tą matrycę miał chyba osiem megapiksela, tutaj jest dwieście i dla mnie to nie mówi nic. Może jestem tak tępy, że nie umiem tego ustawić, ale słuchajcie, był na święta Kacper. On jest naprawdę dobrym reżyserem wideo, po studiach bynajmniej, w tym kierunku i podpowiadał mi. Ale ustawiliśmy to na chwilę, ale wiecie jak to święta. No były ustawienia, zniknęły, nie ma. Sam nie umiem sobie z tym poradzić. Przemek podsterował mnie kiedyś, żeby wejść w Pro, pokręcić samemu. Ja to zrobiłem. Nie raz, nie dwa i uwierzcie mi, na trzydzieści filmów dwadzieścia dziewięć wyrzuciłem. Nie nadaje się to do niczego. <clears throat> Słuchajcie, yy, być może, że ten telefon idzie ustawić, ja tego nie umiem. Dlatego też proszę, żeby jeśli ktoś jest, kto potrafi, niech mi pomoże w tym. Bo naprawdę szkoda telefonu, ja go będę musiał po prostu zamienić na coś innego. I od razu chcę powiedzieć, że yy, w tych pieniądzach telefon, gdybym go nie dostał w abonamencie, nigdy w życiu bym nie był posiadaczem takiego telefonu. Bo oczywiście nikt nie będzie nikogo kłamywał, że ci ludzie, którzy no, bawią się w jakieś nakręcania filmików, patrzą tylko pod pryzmatem korzyści zrobienia zdjęć i filmów. Także jest, jest totalnie dupa. Może to kiedyś się uda jeszcze ustawić jakoś, ale teraz póki co ja jestem w potrzebie pomocy. Niby złapię rybę, niby ją wyostrzę, ona się ruszy, ja gdzieś się ruszę i to wszystko zanika. Także nie ma tu jakichś fantastycznych dla mnie ustawień pro. To wszystko jest takie chwiejne, niestabilne. No jak wszystkie moje filmy, no ale nie po to się bierze aparat, żeby miał stabilizację, żeby miał dobrą matrycę, żeby miał wszystkie możliwości, żeby robić sobie lżej te filmy, żebym ja tutaj się jeszcze teraz yy, myślał i, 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 i tutaj, nie wiem, bił z myślami, że potrzebnym jest jakieś studio nagrań do jakiegoś zwykłego, prostego filmiku. Na chwilę obecną nie mogę wyzyskać tego, co bym chciał. Ale dobra, wracając teraz do Adriana zbiornika, zobaczcie, postawił go na chwilę, zalał go trzy cztery dni temu. Nie pamiętam już, kiedy był ten filmik, gdzie mi tak włosy urosły, ale zobaczcie, wszystko fajnie, oczyściło się, klarowność, przezierność, jednak optiwhite i porządna lampa dużo robi. W kwestii życzeń został tylko aparat. Ja te kropeczki na proporczykowcu widzę przez okular idealnie. Na filmiku tego nie widać. Proszę, galaksy rozwalona całkowicie. A ona jest prześliczna, ona ma taką strukturę piękną. Wezmę dalej, przybliżę. Dupa Jasiu, oddalę, nic. No dobra, no nie ma co tam bić piany. Jak ktoś będzie wiedział, ktoś będzie umiał, niech podpowie.